Dzień dobry, raki. Jak widzicie w innych okolicznościach, ja w drodze na weekend, na majówkę. Zatrzymaliśmy się gdzieś tutaj. No i schowałam się, tylko w domu jest sporo ludzi i przeszkadzaliby nam trochę. Więc pomyślałam sobie, że tutaj się tak schowałam pod taką altaną. Miejmy nadzieję, że wiatr nie będzie zagłuszał moje słowa. Jeżeli będziecie słyszeli dźwięki, to czarodziejskie dźwięki e, dzwonków wiecznych. Przychodzę do Was z czytaniem na prognozą na maj dwa tysiące dwudziesty czwarty. I odniosę się do e, komentarza w kwietniu. A, wiatr wieje! Do kwietniowego e, filmiku, w którym ktoś skomentował z Was, że tu są same ogólniki, żadnych konkretów. No, bo to jest czytanie ogólne, kochani. I dlatego, żeby każdy z Was coś wziął dla siebie, to nie mówimy o konkretach. Konkrety są na czytaniach prywatnych. To wtedy są same konkrety, bo pytamy się, na przykład masz takie pytanie, czy ten mężczyzna jest dla mnie, czy ta praca jest dla mnie, czy właśnie dobry moment, nie wiem, na sprzedaż, na kupno, na y, zorganizowanie, na niezorganizowanie i tam są <laughs> same konkrety. Więc, y, a tutaj te na kanale YouTube'owym to jest, bardziej traktujcie jako inspirację, jako pogaduchy przy tarocie. Tu e, oczywiście dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem, ale właśnie w sposób bardziej ogólny, bo to są czytania ogólne. Ok? Zachęcam Was, żebyście obejrzeli również e, te filmiki, e, w jakim znaku zodiaku macie ascendent i planety osobiste. Link do obliczenia tego będzie w opisie filmu, a jeżeli potrzebujesz <laughs> konkretów i pytań, e, odpowiedzi na pytania prywatne, to zapraszam na kontakt mailowy do mnie i wtedy umówisz się ze mną na spotkanie. To co, raki? Gotowe jesteście? No to zaczynamy czytania, prognoza na maj dla raków dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jakie energie będą do Was przychodziły w tym miesiącu? Jakie wyzwania przed Wami? Mak. Uuu. No to co robić?
Kochankowie, czym się nie zajmować, co zostawić, odpuścić. Kartę księżyca. Mhm. Lepiej, wiecie co, od razu wam powiem, lepiej powiedzieć niż trzymać w sobie, bo to tylko wrzody na żołądku mamy potem. Co odchodzi od was w maju, raki? Trójka kielichów. A co do was przychodzi, co wam maj przyniesie? Szóstkę pentakli. Super. Jaki cel możecie sobie obrać w maju? Czwórkę miecz. I karta na maj dla raka to dwójka pentakli. No właśnie, niech ja chwilkę spojrzę. Mam nadzieję, że mi wiatr tutaj nie, nie wiejemy teraz, poprosimy. Szóstka buław mamy w spodzie. Dobra. Drogie raki, maj będzie dla was takim miesiącem skłaniania się ku takiej refleksji. Wyborów. Co jest dla mnie... Muszę prawie trochę, o tak. Co jest dla mnie ważne, a co jest dla mnie mniej istotne. Na czym powinnam skupić swoją uwagę jako rak, a na czym nie. Czy dla mnie praca i rutyna jest ważna, czy bardziej ważna jest moja rodzina i moje życie osobiste na przykład. I takie refleksje cię, e, drogi raku, będą dopad- dopadały? Przychodziły, nie dopadały. Przychodziły e, w miesiącu maju. Jakie jest wyzwanie w karcie maga? Ano takie, że nie będziesz umiał wybrać, bo, bo my chcemy mieć jak zwykle cały pakiet. I doskonały czas w pracy, i rozwijaniu kariery, i niech się dzieje, i cudowny czas w związkach, w relacjach, w życiu osobistym. A wiecie, to jest tak, że nie, no można mieć wszystko, ale w określonym czasie są określone priorytety, co jest najważniejsze, drogi raku. Bo w magu mamy tak, i pracę, i związki, i kariera, i życie, i rozwój osobisty, i praca nad emocjami. Co tam chcesz? Wszystko. Tylko mamy sto procent czasu. Już było podobne czytanie, tylko nie pamiętam, który znak zodiaku.
A nieważne, że mamy sto procent czasu i od nas zależy, ile procent poświęcimy poszczególnym aspektom naszego życia. Jeżeli wybierzesz pracę, to zaręczam Ci, sześćdziesiąt procent Twojego czasu, jeżeli poświęcisz na pracę, to wystarczy na budowanie kariery. A resztę rozdziel pomiędzy, nie wiem, być, życiem osobistym, rodzinnym, towarzyskim, yy, rozwój duchowy, co tam sobie włożysz do tego, ok? I w zależności jaką masz, no właśnie, jaki masz priorytet, bo jeżeli twoim priorytetem jest, jesteś singlem i jest e, znalezienie drugiej osoby do kochania, no to mamy kartę kochanków. Więc zacznij to robić. Zacznij aktywnie działać w kierunku poznania osoby. Zastanów się, kto to miałby być, gdzie możesz spotkać takiego mężczyznę czy taką kobietę. Wyjdź do ludzi, e, napisz przynajmniej transparent, jestem do wzięcia. Już to też mówiłam na jakimś filmiku, bo to jest podobnie. A jeżeli to jest praca, to jacy ludzie będą dla mnie pomocni w budowaniu mojej kariery? E, jakie osoby będą, poprawię, bo widzę, jakiś tu denerwuje, e, mogą mi pomóc w budowaniu mojej właśnie kariery, mojego zawodowego sukcesu. Kto to jest? Kto mi może podać pomocną dłoń? Jeżeli to jest rozwój osobisty, to tak samo, z kim mogę, kto będzie moim mentorem. Jeżeli to jest rozwój finansowy, to kto jest dla mnie inspiracją do prowadzenia swojego biznesu. Ale nie rób tego sam. To nie chodzi o to, bo można samemu, tylko to zajmuje dużo więcej czasu. Już kiedyś ktoś to wymyślił, to może warto z tego skorzystać, raki. Hmm? Na czym jeszcze skupiać uwagę? No właśnie, tak jak powiedziałam, na współpracy. Te raki, które jesteście w relacjach, w związkach, to dobry moment na odnowienie tych emocji, odnowienie tych uczuć, e, popatrzenie na partnera tak, jak patrzyłaś na niego czy na nią jakiś czas temu. Mm, tym takim okiem, wiecie, takim wow.
Boże, jaki on mądry, Boże, jaki on piękny, Boże, jaki ona i ona inteligentna, zgrabna i powabna, tak? To poszukajcie tej energii w sobie i zacznijcie zobaczyć, e, popatrzcie na swoich partnerów właśnie tym takim, co was w nich zachwyca. To jest dobry moment na odświeżenie uczuć w związkach, w relacjach. Bo czego nie robić? Jeżeli wam coś nie pasuje w tych relacjach, w których jesteście, ale i to nie mówię tylko o romantycznych, ale o takich towarzyskich, e, międzyludzkich, to warto to powiedzieć. Tylko powiedzmy to w sposób przy magu, powiedzmy to w sposób no taki jak najbardziej do przyjęcia. To nie chodzi o to, żeby robić wyrzuty i komuś udowadniać, że nas coś nam zrobił, tylko słuchaj, mm, wydaje mi się, że w naszej relacji jest to, to i to, albo czuję, że w mojej relacji, z naszej relacji wzajemnej jest to, to i to. Jeżeli was coś kłuje w waszych relacjach międzyludzkich, to rada jest wyrazić to, nie trzymać tego w sobie. Ale nie chodzi o to, żeby się, przepraszam, wyżygać, tylko żeby to dobrze, dobrze ubrać w słowa i dobrze, dobrze nazwać, dobrze się skomunikować z tą drugą osobą. No bo możesz oczywiście zrobić awanturę życia, tylko przy, przy karcie maga to nic nie da, no bo... Ale jeżeli jesteś w prawdzie swojej, w karcie y, księżyca i przy karcie maga, to możesz bardzo ładnie zakomunikować w sposób bezpieczny dla siebie i dla tej drugiej strony. Ok? I tak samo jest w sprawach zawodowych. Jeżeli coś ci nie pasuje, to warto porozmawiać o tym, czy z szefem, czy, czy z przełożonym, czy, sam, czy z, z pracownikami, czy współpracownikami, co możemy zrobić, żeby poprawić jakość naszej pracy, jakość naszego funkcjonowania w firmie, jakość, no właśnie, naszego funkcjonowania. I to jest w każdym aspekcie swojego życia, drogi raku. Dochodź, co jest twoją prawdą. I porozmawiaj, jeśli nie z kimś, to sam ze sobą. Nie czuję się szczęśliwy. Hmm, co ja mogę zrobić, żeby poczuć się lepiej? Rozumiecie? Co ja, rak, mogę zrobić, żeby poczuć się lepiej? Nie trzymać tych emocji w środku w sobie. Wszyscy już wiemy, że to jest droga donikąd. Jaki cel? No właśnie, chwilę się przystań i się zastanów. Co ty, raku, możesz zrobić w miesiącu maju, aby polepszyć funkcjonowanie twojej relacji, twojego związku, szukanie partnera, e, e, twojego, twoich spraw zawodowych, twojego rozwoju osobistego.
Wszystko, co ci przyjdzie do głowy. Tylko trzeba przysiąść i się nad tym zastanowić i wypowiedzieć w magu o to, o co mi chodzi i nie trzymać tego w środku. Nie, nie, jak to się mówi, zamiatać pod dywan. Tylko właśnie wyciągać na światło dzienne i przypatrywać się temu. Aha, e, nie wiem, odchudzam się i słabo mi idzie. To co robię źle? Chcę być w relacjach, słabo mi idzie. Co tutaj nie działa? E, w pracy wydaje ci się, że wykonujesz wszystkie swoje zawodowe czynności w sposób dobry, no ale jakoś tego awansu nie ma. To znaczy, że coś gdzieś nie działa i zatrzymaj się i zastanów się, co to może być. Pogadaj z kimś, zapytaj się szefa, partnera. Dlaczego tak się czujemy? Poszukaj tego. Co jeszcze tutaj może być? Dobry moment dla Was, raki, te, które jesteście mocno zapracowane i skoncentrowane na swoim, na swojej pracy zawodowej, to to jest bardzo dobry moment na to, żeby trochę odpocząć. Zaczynamy majówkę. Dajcie sobie trochę luzu w tej majówce, żeby się wyspać, żeby odpocząć, żeby się zdystansować. Jeżeli nie możesz wyjechać, to naprawdę możesz pójść do, wysi- wysiąść z tramwaju przystanek wcześniej i przejdź się, żeby uspokajać myśli w czwórce mieczy. Żeby nie mieć właśnie tego natłoku tych myśli, tylko je uspokajać i wyciszać i niech zostaną te najważniejsze. Hmm? I zadbajcie w maju o sen. Zobaczcie, jak w bezpiecznym miejscu się odpoczywa. Też może warto zadać sobie pytanie, dlaczego źle sypiam, jeżeli ktoś tak ma z Was. Bo to nie jest tak, że przestajemy sypiać, bo nagle czasami no w pełni niektórzy są bardzo yy, wrażliwi i, i nie śpią ze względu na dynamikę księżyca, ale takich osób wcale nie jest dużo. W tej chwili księżyc maleje, więc yy, raczej powinniśmy lepiej sypiać. To zadaj sobie, drogi raku, pytanie. Co mnie stresuje? Wyciągnij to na wierzch. Nawet jeżeli dla ciebie ta informacja będzie no, trudna, albo wyciągnij emocje na wierzch, które być może są trudne i pochowane, bo łatwiej jest mówić, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze, a w środku po prostu, a w piwnicy błoto.
Praca nad trudnymi emocjami, uwierzcie mi, jest mega oczyszczająca i daje właśnie poczucie spełnienia. Ale trzeba je tam szukać. Jeżeli jakaś osoba bardzo cię denerwuje i na jej widok po prostu dostajesz spazmów, może nie spazmów, ale no wścieku, to zadaj sobie pytanie, co we mnie jest takiego, że ona mnie tak denerwuje. Hmm? Metoda lustra. I jeżeli to znajdziecie, gwarantuję wam, że to się po prostu w sposób magiczny rozpuszcza. To naprawdę działa. Ale trzeba to najpierw właśnie w, w karcie e, księżyca wyciągnąć na wierzch. Co odchodzi w maju od was? Jeżeli do tej pory właśnie u... może wierzyłeś, może tak miałeś, taki beztroski czas nie przejmowania się niczym, to to odchodzi. Zaczniesz, będziesz chciał w karcie maga zrozumieć, dlaczego masz tak, a nie inaczej w życiu. Czy to jest los, czy to ty sobie sam sprawiłeś. Wiecie, że ja lubię powtarzać i bardzo w to wierzę, to jest moja prawda, że pewnie nasza dusza się umówiła na jakieś trzy, cztery sytuacje życiowe, które nas spotkają w, w okresie od urodzenia do odejścia, a na resztę mamy wpływ, bo to od ciebie, raku, zależy, jak ty patrzysz na życie. Czy życie to jest ciąg straszących ciebie nie, niekomfortowych sytuacji, które powodują, i że ty masz najgorzej na świecie, bo to, bo tamto, bo owamto, czy te same sytuacje, fakty są faktami, mówisz, o, okej, dobrze, to mi się przytrafiło, jak ja mogę przy tej sytuacji wzrastać, jak ja mogę urosnąć, czego się mogę nauczyć. Przytrafił ci się mężczyzna, przytrafił, no nie ma przytrafiania, bo wszystko przyciągamy. To, co mamy w tej chwili w swoim życiu, to jest obraz naszej wibracji. To sam sobie przyciągnąłeś do życia, czy sama sobie przyciągnęłaś. To znaczy, że tak wibrujesz, że masz taką e, pozycję. Jeżeli masz fantastycznie, brawo ty. A jeżeli masz tak sobie, to nie, nie utykaj w tym, tylko co ja mogę zrobić, działać, żeby jakość mojego życia była fajniejsza. Czego miałam się nauczyć z tej trudnej sytuacji? I proś anioła stróża, jeżeli w niego wierzysz, albo w cokolwiek wierzysz, tam na górze, to proś o porady. Niech cię prowadzi. Ja mam takie wrażenie, ja mam w ogóle wrażenie, uważam, że ja nie mam jednego anioła stróża, tylko jest ich kilkoro i zawsze proszę, mówię, i oni siedzą tak na tej ławeczce, tak jak w filmie Rancho, tak, pod sklepem i czekają, aż ja ich poproszę o pomoc.
I oni tak, już chłopaki, lecimy, woła nas, dobra, trzeba się tym zająć. A jak my nie prosimy góry o pomoc, to ona sama za, nie załatwi. No przynajmniej o coś poproś, nie z pozycji ofiary, tylko hmm, co ja mogę zrobić, czego mogę się na, mogłam nauczyć. I ten czas beztroski, takiego bez, e, bezrefleksyjnego spoglądania, to on odchodzi w maju. Będziecie właśnie coraz bardziej zainteresowani tym, aby dowiedzieć się, jak polepszyć, jak możesz poprawić i czuć się bardziej spełnionym, bardziej szczęśliwym. E, I nieważne, czy masz partnera, czy nie masz. I że masz pracę taką, jaką masz i mieszkasz w takim mieszkaniu, w którym mieszkasz. Jak możesz, co możesz zrobić, żeby to zmienić? Może zmienić sposób patrzenia, z innej perspektywy na to spojrzeć. Hmm? Bo co wam przyniesie? No właśnie to, maj. Szóstka pentakli. Ja bardzo lubię tą kartę. To jest taka, ja bym ją nazwała kartę uczciwości. Ile wkładasz, tyle dostajesz. Tutaj nie ma mowy o losowym wydarzeniu, jak w kole fortuny. Tutaj jest ile włożysz w coś, to taki dostaniesz feedback, informację zwrotną lub taki dostaniesz procent. Jeżeli jesteś w procesie odchudzania, to ile włożysz w to pracy, zaangażowania, przestrzeni, pieniędzy również, to taki dostaniesz efekt. A jeżeli ty tylko będziesz udawać, że ty się odchudzasz, no dziewczyny, no każda przeszła przez ten etap udawanie. Albo udawanie, że pracuje nad sobą, albo udawanie samemu przed sobą w karcie <laughs> księżyca, że ja szukam, ja szukam, ja bardzo chcę mieć chłopaka, a tak naprawdę wszystko w tobie woła i krzyczy nie, bo się boję zra- zranienia i odrzucenia, albo znowu się nie uda. To maj jest dobrym momentem, żeby sobie zdać z tego sprawę. I o tym mówi również szóstka pentakli. Ile włożysz w swój rozwój osobisty, dowiadywaniu się prawdy o sobie, jakie masz przekonania, jakie masz lęki, gdzie działasz ze strachu. Często my nie wchodzimy w związki dlatego, i to mi bardzo często wychodzi w czytaniach prywatnych konkretnie, że właściwie dana osoba ma wszystko, wszystkie atuty, żeby być w szczęśliwej relacji, a jej nie ma, bo ona się boi wejść w tą relację. I trzeba czyścić najpierw te, te przekonanie, że znowu się nie uda i co dalej. Tak? Już wam mówię, że przeżyjesz. Ale taka nauka, troszkę ten proces jest bolesny. Czy robimy procesy przechodzenia, zaufania do, do tego, że poza tym nic nie jest wieczne. Wszystko przemija. Przemija nasza uroda, przemija nasz młody wiek, z-, Starzejemy się, przemijają prace, przemijają znajomości. Nie jest powiedziane, że jak będziesz miała tego jedynego, to będziesz z nim do końca życia. Gdzie to jest napisane? Fajnie by było, ale jak wiemy, wszystko to jest cykliczność i wszystko ulega zmiany. Już nie chcę mówić takiego, no wszyscy znamy to przysłowie, że jedyne pewne w życiu to to, że wszystko się zmieni. I tak będzie. Im bardziej to zrozumiesz, im bardziej to do ciebie dotrze, tym bardziej pełne będzie twoje życie. Będzie mniej oczekiwań, mniej zawodów. Wszystko będziesz przy-, przyjmować z taką wiarą, idzie zmiana, a my nie lubimy zmian. My ludzie. I obojętnie, czy jesteśmy kobietami, czy mężczyznami. Te dzwonki, boskie dzwonki wieczne właśnie potwierdziły, że wszechświat e, potwierdził to, co mówię. Kochane raki, życzę Wam fantastycznego e, maja, żebyście się rozpoz- rozpoznawali swoje prawdy, e, żebyście mówili o, o tym, co czujecie do drugich osób i żebyście wyciągali tajemnice na zewnątrz i szukali w tym siebie i swojego szczęścia. Dziękuję za subskrypcje, lajki, komentarze. Mówcie, że ten kanał istnieje, żebyśmy mogli się dalej rozwijać. Jest nas ponad dwa tysiące. Uhu! I, i wzrastajmy razem w tej przygodzie. Pozdrawiam Was, buziaczki. Pa, pa. Pa!